Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj rowery dla ludu. Scott Addict 20 z 2019 roku, czyli całkiem świeża maszyna, która już w tej chwili wpadła u nas do programu rowerów używanych. Rower ma znikomy przebieg, rocznikowo też jest całkiem młody, wyposażony w grupę R7000, czyli aktualną, bieżącą kolekcyjną 105 i w dodatku w nowe koła, bo fabrycznie ten model był na kołach RP, o ile dobrze pamiętam, 2.0, a jest na RR 2.0 na wyższym profilu. W dodatku koła są nowe, bo zostały nam po modyfikacji jakiegoś nowego Scotta, a ten akurat przyjechał na Mavicach, które z niego wyjęliśmy, wkładając fabryczne koła Scotta. Z elementów, które jeszcze są wymienione w stosunku do oryginału, to znajdziecie mostek Ritchey WCS, karbonowe siodełko, niestety jest to niebrandowany jakiś model, nie mamy specyfikacji tego siodła, także trudno mi powiedzieć, jak dobry jest to produkt, na pewno jest lżejsze od siodeł fabrycznych. Również kierownica jest wymieniana na karbonową, aerodynamiczną. W zasadzie tutaj dopytam klienta i uzupełnimy opis tego roweru, co tu dokładnie jest włożone. Pewnie też zrobimy sobie tam swoje testy, jak ta kierownica się zachowuje, bo ja do takich tańszych komponentów karbonowych mam ograniczone zaufanie i lubię sobie sprawdzić, co to dokładnie jest. Ale wracając do modelu roweru, który mamy przed sobą. Wyposażony jest też w opony Continentala 4000 S2, czyli taki model opony bardzo sprawdzony i bardzo uniwersalny, a jednocześnie wysokiej klasy, lekki, pozwalający się nawet pościgać. Napęd 2x11, tak jak to było klasycznie w tym modelu, w bardzo dobrym stanie. Emerycka korba 5034, to jest rozmiar L56 i korba ma ramię 172,5. Tutaj tabliczka rozmiarowa L56. Hamulce w tym modelu są grupowe, to miły aspekt, że też jest to 105, no też przyzwoiciej to hamuje niż jakieś pozagrupowe, proste modele hamulców. Teraz tak, jeżeli chodzi o kasetę, to oczywiście 11-biegowa, 1132, przerzutka z długim wózkiem. Jeżeli dobrze pamiętam, to może wziąć nawet do 34 kasetę. Smaczkiem jest karbonowa sztyca Syncrosa. Syncros jest to marka, którą kupił swojego czasu Scott i produkuje pod tym brandem akcesoria, tak jak Trek produkuje pod marką Bontrager. Sprawdźmy, ile waży ten rower. Pamiętajcie, że ma wymieniony mostek, kierownicę i siodełko w stosunku do wersji katalogowej. Aha, i koła na troszeczkę większym stożku, aluminiowe, więc koła z kolei ma troszeczkę cięższe niż były w wersji fabrycznej. I tak skonfigurowany ten Skocik waży nam 7750. 7750. No to jest całkiem przyzwoity wynik wagowy. Rama karbonowa zapewniająca większy komfort niż ramy aluminiowe, które przenoszą dużo drgań. Koła bardzo solidne na wyższym profilu, odporne na jakieś tam odkształcenia i tak dalej, bo im wyższy profil obręczy, tym sztywniejsze koło. Także przy rozmiarze 56L takie ciut mocniejsze koła to dobra opcja. Podsumowując, ten rower możecie kupić za 4999 zł, co moim zdaniem jest bardzo dobrą ceną jak za karbonowy rower dobrej marki, wyposażony w pełną grupę 105 na nowych kołach z gwarancją rozruchową, której Wam udzielamy. Także nic, tylko siadać i jeździć. Bardzo dobry rower na początek lub jako drugi rower, jak już ktoś rok, dwa pojeździł i trochę się w kolarstwo wkręcił. Jeżeli macie jakieś pytania co do tego modelu, zadajcie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pomysły na film, też możecie o tym napisać. Jeżeli film Wam się podobał i chcecie dostawać powiadomienia o kolejnych, subskrybujcie kanał, zaznaczcie dzwoneczek i do zobaczenia.